Pokażemy zastosowanie różniczki zupełnej do obliczenia wartości przybliżonej pewnego wyrażenia. Skorzystamy ze wzoru f od x0 plus delta x równa się w przybliżeniu f od x0 plus f' od x0 razy delta x. Obliczymy wartość przybliżoną wyrażenia pierwiastek 1 plus 2,1 do potęgi trzeciej. Jako funkcję f od x oznaczamy pierwiastek 1 plus x do trzeciej. W przykładzie naszym x równa się 2,1, a zatem za x0 możemy przyjąć liczbę 2, a za przyrost argumentów 0,1. Obliczamy wartość funkcji w punkcie x0, czyli wartość funkcji w dwójce. Otrzymujemy pierwiastek 1 plus 2 do trzeciej, co nam daje 3. Następnie obliczamy pochodną funkcji f od x. Korzystając ze wzoru na pochodną funkcji złożonej, funkcją zewnętrzną jest pierwiastek kwadratowy, czyli pochodna z pierwiastka kwadratowego to 1 przez 2 pierwiastki z 1 plus x do trzeciej razy pochodna wnętrza. Wnętrzem jest funkcja wielomianowa trzeciego stopnia, której pochodna wynosi 3x kwadrat. Możemy to sobie zapisać na jednej kresce ułamkowej. W liczniku 3x kwadrat, w mianowniku 2 przez pierwiastek 1 plus x do trzeciej.
Patrząc na wzór, obliczamy pochodną tej funkcji w punkcie x0, czyli pochodną funkcji w punkcie 2 otrzymujemy 3 razy 2 do kwadratu przez pierwiastek przez 2 pierwiastki 1 plus 2 do trzeciej, co nam daje ostatecznie 2. Podstawiamy do wzoru i obliczamy wartość naszej funkcji w x0 plus delta x, czyli wartość naszej funkcji dla 2,1. F od x0 wynosiło 3, dodać pochodna funkcji w punkcie 2 mamy 2 razy przyrost 1 dziesiąta, co nam daje 3,2. W ten sposób obliczyliśmy wartość funkcji w punkcie 2,1, czyli wartość naszego pierwiastka kwadratowego z liczby 1 plus 2,1 do trzeciej wynosi w przybliżeniu 3,2.